Siemaneczko, dzisiaj pokażę wam, jak zwiększyć nasze FPS-y w Call of Duty Warzone, więc nie przedłużając, przejdziemy sobie od razu do panelu sterowania NVIDII, bo myślę, że większość ma kartę graficzną z NVIDII. Przechodzimy do wyreguluj ustawienia obrazu, klikamy sobie trzecią opcję, suwaczkiem oczywiście przesuwamy na wydajność. Dajemy zastosuj i przechodzimy do zarządzania ustawieniami 3D. Ok, teraz zjeżdżamy sobie w dół i musimy znaleźć tutaj synchronizację pionową i wyłączamy ją. Wyłączamy, dajemy zastosuj i wychodzimy. Następną rzeczą będzie przejście do przeglądarki. Link będzie w opisie oczywiście. Pobieramy sobie Procces Lasso. Potem jak już będziemy to mieć, otwieramy sobie to. Musimy mieć wtedy grę włączoną oczywiście, żeby nam tutaj wykryło to. I teraz szukamy sobie tutaj właśnie Modern Warfare. Klikamy prawym, klasa priorytetu aktualnie normalny. Klasa priorytetu zawsze ustawiaj normalny. Kolejnym krokiem będzie Discord. Wchodzimy w nakładki i wyłączamy w grze. Następnym procesem, który zrobimy, aby zwiększyć FPS w naszej grze, to ustawienie odpalania jako administrator, więc szukamy naszej gry. W moim przypadku jest to dysk D. Tutaj już mamy Call of Duty Warzone. Zjeżdżamy troszkę niżej i tak, mamy launcher i samą grę. Klikamy prawym, zgodność, zaznaczamy uruchom ten program jako administrator, zastosuj OK. Prawym, zgodność, uruchom ten program jako administrator, zastosuj OK. Następnie przechodzimy do naszej właśnie gry i ustawienia. Rozdzielczość renderowania. Myślę, że 100 jest najbardziej optymalne, nie mniej, nie więcej, 100 jest właśnie, żeby się lepiej grało. Było to w miarę też takie przyjemne, a jak damy więcej, to już wiadomo, będzie większe zużycie naszego komputera. Format obrazu absolutnie dowolny. Klatki bez ograniczeń. Tutaj ważna opcja, synchronizacja pionowa. Skoro wyłączyliśmy ją w NVIDII, tutaj również musi być wyłączona. Jeżeli będzie tu włączona, nic nam to wyłączenie w NVIDII nie da. Będzie się to jakby ze sobą gryzło. Dlatego tam wyłączone, tutaj również wyłączone. Nvidia Highlights wyłączamy, bo to jest jakby taka ukryta nagrywarka, więc w pewnym stopniu też jakoś obciąża nasz komputer. Nieznacznym, ale obciąża, więc lepiej sobie to wyłączyć, bo jest nam to absolutnie niepotrzebne. No i tutaj wiadomo, bardzo niska, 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 wyłączone, wyłączone. Jeżeli chcemy grać, a faktycznie laguje, to myślę, że lepiej sobie odpuścić tą grafikę, a wciągnąć się w samą grę i rozgrywkę i tak dalej. Rozdzielczość niska, wyłączone, wyłączone, niska.
Ambient Occlusion wyłączone, tutaj również wyłączone, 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 tutaj możemy dać jedyneczkę, bo to też nie ma większego znaczenia. Wyłączone, wyłączone i efekt ziarna najlepiej dać sobie na 0, tam będziecie mieć ustawione na 25, dajcie sobie po prostu na 0, zastosuj ustawienia i myślę, że gra będzie nam już znacznie lepiej i płynniej chodzić. Oczywiście ucierpi na to nasza grafika, ale myślę, że nie jest to najważniejsze w przypadku, gdzie nam właśnie gra laguje. Także mam nadzieję, że teraz będzie Wam znacznie lepiej chodziło, że mój poradnik się Wam przydał. Jeżeli możesz, zostaw subskrypcję, łapeczkę w górę i do zobaczenia.